Zbrzydło ci studiowanie na niemodnej uczelni? Czy twoja pani z dziekanatu zamienia się w potwora za każdym razem, gdy się do niej zbliżysz? Czy budzisz się codziennie zmęczony, ze sztywnym, obolałym karkiem? Zacząłeś łysieć lub siwieć ze stresu? Mamy dla ciebie wspaniałe rozwiązanie. Przedstawiamy Wydział Politologii i Dziennikarstwa. Najlepszy wydział na UMCS. To nie jest film science fiction, to UMCS. Masz dość biegania między budynkami? Tutaj wszystko mamy w jednym miejscu. Dziennikarstwo, produkcja medialna, bezpieczeństwo narodowe, politologia, PR. To prawdziwa kumulacja lotto. Chcesz nauczyć się tworzyć grafiki, montować, pisać, edytować, fotografować i nagrywać?
Nie no, to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w
My mamy na to sposób. Oferujemy sale wyposażone w profesjonalny sprzęt, gdzie możesz korzystać z pakietu Adobe. Bez piracenia. Dodatkowo nasze komputery mogą kopać bitcoiny. Nie próbuj tego w domu. Uwaga, to twój szczęśliwy dzień. Tylko dziś z kodem rabatowym Produkcja Medialna otrzymasz zniżkę na warunek z filozofii. Zadzwoń teraz. 2 1 7 0.